Okej, a więc hej, witajcie, ja jestem Adam, dzisiaj gramy sobie w Minecraft w Murder Mystery. Jeśli ten odcinek wam się spodoba, zostawcie suba, lajka i komentarz. I widzimy się już na pierwszej mapie arence. Wow! Okej, jesteśmy niewinnym i jakby są nowe mapy już od dłuższego czasu, nie jestem w nich obeznany, dlatego że jakby ostatnio gram jakby dużo mniej w Minecrafta. Dlatego jeśli chcecie, żeby odcinki były częściej, zostawiajcie lajki, pamiętajcie o lajkach, są ważne, naprawdę ważne. Jeśli chcecie, żeby były lajki, odcinki, tak. No i jak zobaczymy, jak nam pójdzie w tej rundzie magicznej, która jest w sumie nudna, potrzebuję złota. Tylko że nie wiem, gdzie jest morderca, nie wiem zielonego pojęcia, gdzie jest morderca. Mam nadzieję, że on gdzieś tu się pojawi za chwilę i będzie się działo coś, będziemy mogli uciekać przed nim, będzie tak wow, Minecraft. Jakby... Jej, cofa mnie tutaj. Ogólnie to jakby to są ludzie i jakby jest problem w tym, ponieważ tu jakby w tych osobach gdzieś może być zabójca, na przykład on, ona, ono może być zabójcą. Okej, jakby zejdźmy sobie tutaj, bo tam jest lis, to jest chyba lis, pójdźmy sobie za tym lisem, bo on wygląda interesująco. To jest kobieta, to jest kobieta. To jest kobieta? To jest wiewiórka. A to kobieta jakby... A to był Elmo. A dobra, bo, dobra, to był... O Jezu. Wydaje mi się, że to może być zabójca ten AFK tutaj. Jakby tamta arenka była dziwna, jakby wszyscy się pozabijali sami. Jakby ja zostałem zabity niewinnie przez kogoś. A chwilę po mnie jakby zabili mordercę. Jakby osoba, która znalazła obok detektywa, jakby zabiła tą osobę. Co? Bo nie wierzę, tu grają dzieci jakieś. <laughs> Idźmy tam za tą, idźmy za tą, za tą, za tą, za tą, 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 tą. A tam, Jezu, język polski ciężki jest. Idźmy tam, idźmy tam, kolejne. No jaki typ, jako typ to ja... A to jest kozak, Jezu, to jest ten, to jest to, penis. Pennywise znaczy, tak, tak. Pepe, Pan Dziobak też był w bajce. Wow, skok, obrót, skok, wow, fikołek, wow. Jakby nie widzę nic, widzę ciemność, widzę mrok, widzę pustkę, wow. Okej, zabójca zabija pierwsze osoby. Czy to...
Czy to jest to, co myślę? By te osoby zginęły przy mnie tutaj, kiedy ja byłem w... Tak! O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. A dobra, on nie kryje się jakby z tym, że jest zabójcą, dlatego szybko zginie. Dokładnie tak, to dokładnie. Okej, jesteśmy już na kolejnej areneczce. No prawdopodobnie będzie ostatnia arenka, tak mi się wydaje, ale nie wiem do końca w sumie, dlatego mówię tak szybko, ponieważ chcę, żeby to było energiczne i wiecie. Wow, Minecraft, wow, odcinek z Minecrafta na DerpMC. Okej, jesteśmy już na kolejnej, prawdopodobnie też ostatniej arence. Znowu. I jest jaśniej, jak widzicie, jest na pewno jaśniej. Ponieważ uświadomiłem sobie, że miałem jasność na nastrojową ustawioną, więc to nie było fajne. Jasność na najwyższą. Las w Minecraft, weszłem do lasu w Minecraft. Największy clickbait na świecie. Okej, a więc jeśli ten odcinek ci się spodobał, zostaw suba, lajka i komentarz i do następnego, cześć. Wow!